Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie, odstrojona w cekiny i dzisiaj zapraszam Was na test kosmetyków z paczek PR-owych. Przyznam Wam szczerze, że w ostatnim czasie sporo mi się tego nazbierało i specjalnie czekałam na jakąś okazję, żeby móc je razem z Wami przetestować. Także znajdziemy tutaj zarówno produkty z wyższej półki, ale nie zabraknie również kosmetyków z drogerii. Także szykujcie się na test kosmetyków na przykład z Makeup Revolution, ale również z Fenty Beauty, nowości z Hudy. Także już się nie mogę doczekać. Zostańcie ze mną, myślę, że wyjdzie coś wystrzałowego. Zaczynamy. Ok, moi drodzy, zbliżyłam Was do siebie i przyznam Wam, że nie nałożyłam jeszcze żadnej pielęgnacji po umyciu twarzy. Tak się do Was spieszyłam, ale nic straconego, przyniosłam sobie tutaj kremy i zrobimy to po prostu razem. Pierwszy krem, który chcę Wam pokazać, to jest dla mnie nowość i używam go tak naprawdę od jakichś 2 tygodni i jest to krem Fresh Lotus Youth Preserve Face Cream. To jest taki bardzo lekki krem, powiedziałabym dla cer niewymagających, normalnych. Bardzo fajny pod makijaż, ale też przyznam Wam szczerze, że nie robi nic specjalnego, czego nie robiłyby tańsze kremy. Natomiast fajnie sprawdza mi się pod makijaż, bo go nie obciąża, szybko się wchłania, dlatego dzisiaj go użyję. Pięknie też pachnie. To jest zapach taki, powiedziałabym, lekko ogórkowy, może też nieco różany, naprawdę bardzo przyjemny. I z racji tego, że nakładam go ostatnio dosyć regularnie i całkiem sporo, ponieważ naprawdę ma bardzo lekką konsystencję, przez co ja, żeby uzyskać takie optymalne nawilżenie, muszę nałożyć go nieco więcej, no to szybko się kończy, także w moim przypadku nie jest zbyt wydajny. Ale jeżeli potrzebujecie kremu takiego niezbyt mocno nawilżającego, który raczej Was nie zapcha, bo nie jest zbyt bogaty, to myślę, że mogę Wam go polecić. Jeżeli macie cerę bardziej wymagającą bądź suchą, no to raczej nie polecam, bo szybko Wam się skończy i niewiele tak naprawdę da. Przejdźmy teraz do kremu pod oczy i tutaj mam sprawdzony krem. Ja się ostatnio w żadne eksperymenty, jeśli chodzi o kremy pod oczy, nie bawię, także nałożę ten mój sprawdzony, ulubiony krem z KOI, aktywny krem pod oczy i nałożę go w niewielkiej ilości. To jest rewelacyjny krem, który nadaje się zarówno na noc, ponieważ ma bogatą konsystencję, jak również pod makijaż, bo szybko się wchłania i nie sprawia, że korektory czy inne produkty, które nałożymy na twarz, zaczną się ważyć. Także ja uwielbiam ten krem. Mało tego, często piszecie mi, że jeżeli kupujecie jakieś kosmetyki z mojego polecenia właśnie marki KOI, to świetnie Wam się sprawdzają, także ja bardzo się cieszę. No uwielbiam ten krem. Daje uczucie takiego mocnego nawilżenia, ale jednocześnie szybko się wchłania, pozostawiając taką delikatną, nawilżającą warstwę. Także naprawdę nawet przy cienkiej skórze czuć to nawilżenie przez cały dzień. Także ja serdecznie Wam go polecam i tak jak wspomniałam, na dzień nakładam go cienką warstwą, zarówno pod oczy, jak i na powieki, ponieważ to nie wpływa absolutnie w żaden sposób na jakość mojego dalszego makijażu. No a na noc nakładam grubszą warstwę i jest super. Poza tym ostatnio dostałam zapas kosmetyków marki KOI i marka KOI powiedziała, że znowu chętnie da mi jakiś rabat dla moich widzów, także teraz na hasło ADA Mamy 15% rabat na kosmetyki KOI, wykluczając z tego rabatu zestawy, także kod jest ważny przez 2 tygodnie do 14 lutego, więc bierzcie i kupujcie. Ja serdecznie Wam kosmetyki marki KOI polecam, w szczególności ten krem pod oczy, bo jest jednym z najlepszych, jaki kiedykolwiek używałam. Przejdźmy teraz dalej, skoro pielęgnacja jest już nałożona, możemy przejść do bazy pod makijaż. Dzisiaj wyjątkowo bazę pod makijaż nałożę, ponieważ jest ona z tej samej serii co podkład, który za chwilkę Wam pokażę. Jeśli chodzi o bazę, to wykorzystam bazę z Bell Hypoallergenic Anti-Smog Primer i ona ma tutaj jakiś wyciąg z konopi i w ogóle sporo kosmetyków, które będę dzisiaj używać, ma w sobie coś z konopi, także sprawdźmy, o co tyle hałasu. I ta baza ma być po prostu hipoalergiczną, antysmogową bazą pod makijaż, także nie obiecuję, że będzie wypełniała pory, czy nawilżała, czy robiła cokolwiek innego, ale sprawdźmy jej właściwości. Zachowuje się jak taki bardzo lekki wyciąg z aloesu, tak mi się kojarzy. Delikatnie lepka w konsystencji, także może podkład lepiej się do niej przyklei. Natomiast nie wydaje mi się, żeby miała właściwości wypełniające pory. I kolejnym produktem, jaki nałożę teraz na twarz jako uzupełnienie mojej bazy pod makijaż, to Revolution Makeup Priming Water, też z jakimiś wyciągami z konopi, także sprawdźmy, jak to działa, jak to pachnie. Pachnie tak bardzo odświeżająco, ma lekką konsystencję i zobaczymy, czy jakkolwiek to później zadziała. Przejdźmy teraz do podkładu i tak jak wspomniałam, podkład jest z tej samej serii co baza, czyli pochodzi również z marki Bell i jest to Nude and Moist Makeup. Ja mam go w kolorze, słuchajcie, 01 Light Beige. Kolor prezentuje się tutaj w opakowaniu całkiem przyzwoicie. Mam nadzieję, że na twarzy nie będzie ciemniał, nie wydaje się być zbyt żółty czy pomarańczowy. Kolor naprawdę mi się póki co podoba, oby nie ściemniał, oby wyglądał tak jak teraz. Bardzo ładnie radzi sobie z zaczerwienieniami na mojej twarzy. I tak jak widać, ta jedna warstwa ma naprawdę imponujące krycie. No to nie jest stuprocentowe krycie, natomiast wystarczające, żeby pokryć zaczerwienienia, jakieś żyłki i niewypały na mojej twarzy. Nie mam wprawdzie jakichś bardzo dużych zmian skórnych, dużych krost czy strupków, natomiast tak jak widzieliście, miałam sporo pękniętych naczynek i zaczerwienień na twarzy, których już praktycznie nie widać, także wow, póki co jestem pod wrażeniem i kolor chyba na razie nie ciemnieje, dajcie mi znać. Tak jak widzicie, podkład daje bardzo nawilżone wykończenie. Zobaczymy, jak będzie po chwili i jak będzie zachowywał się przypudrowany sprawdzonym pudrem, bo wykorzystam dzisiaj sprawdzony puder, żeby móc Wam ocenić, jak działa konkretnie baza i podkład po całym dniu noszenia. No ale póki co to wykończenie trochę kojarzy mi się z tym moim ulubionym podkładem z Eveline, który również daje taki mega świeży, naturalny, nawilżony efekt. I słuchajcie, ja zatrzymam się na tej jednej warstwie, nie będę dokładać, ponieważ to jest dla mnie wystarczające krycie na ten moment. Przejdę do korektora i wykorzystam znowu korektor Born to Glow z NYXa, ponieważ bardzo fajnie mi się ostatnio sprawdza i ja mam go w kolorze Light Ivory.
To jest korektor rozświetlający, kremowy, który sprawdziłam ostatnio już naprawdę w różnych okolicznościach, przez długie godziny i naprawdę ładnie się utrzymuje. Ma piękne wykończenie, nie zasusza się pod okiem, także nawet dla osób z cienką skórą myślę, że będzie odpowiedni. I też swoją drogą ja bardzo lubię nakładać korektory na ten krem z KOI, ponieważ on już daje efekt takiego lekkiego jakby wygładzenia zmarszczek. Ja nie mam zbyt dużo zmarszczek, czy nazwijmy to załamań pod oczami. Natomiast kiedy nie nałożę żadnego kremu pod oczy, tylko na przykład nałożę na twarz jedynie krem do twarzy i przelecę też po moich powiekach i na strefie pod oczami, to jednak korektory prezentują się zdecydowanie gorzej niż nałożone na krem z KOI. Także uczciwie Wam powiem, że lepiej nie omijać tego kroku nakładania kremu pod oczy przed makijażem, ponieważ zawsze pluję sobie w brodę, jeżeli tak zrobię, bo po prostu makijaż pod okiem wygląda słabiej, gorzej. Odrobinkę korektora z NYXa nałożę jeszcze na nos i w skrzydełka, ale nie będę nakładać go na boki mojej twarzy, ponieważ naprawdę chcę sprawdzić jakość podkładu i tego, jak się utrzyma samodzielnie. Poza tym naprawdę porządnie poradził sobie ze wszelkimi zaczerwienieniami, także ja nawet nie mam potrzeby tutaj dodatkowego krycia. I przypudruję teraz całą twarz sprawdzonym pudrem i będzie to puder z Anastazji w odcieniu Vanilla. Tak prezentuje się przypudrowany podkład, także teraz poza kamerą wykonturuję twarz i nałożę rozświetlacz, ponieważ jeśli chodzi o tę kategorię, to nie mam niestety niczego nowego, wszystko Wam już pokazałam. Zrobię też brwi i przejdziemy do makijażu oczu, bo tutaj trochę się zadzieje. Twarz i brwi gotowe. W międzyczasie nałożyłam też na powieki moją sprawdzoną bazę P. Louise i teraz przejdziemy do hitu, który pokazywałam Wam na Insta Stories. Jest to paletka z Makeup Revolution, która zrobiła na mnie przeogromne wrażenie wizualne. Jestem niesamowicie ciekawa, jak się sprawdzi. Jest to paletka Revolution Chilled, która zawiera bardzo ciekawe kolory. Ma porządnej jakości duże lusterko, którego Wam nie pokażę, bo zobaczycie cały ten bałagan, który towarzyszy mi tutaj w tle. No ale zobaczcie, jaka piękna jest ta paletka. Myślę, że fajnie będzie komponować się z tą moją fioletową sukienką, którą mam dzisiaj na sobie. I mam ochotę iść dzisiaj w takie właśnie zielonkawe klimaty, tym bardziej dlatego, że mamy tutaj też trzy brokaty, które niesamowicie mnie ciekawią. Będę je przyklejać prawdopodobnie na NYX Glitter Primer, ponieważ wtedy spodziewam się najlepszej pigmentacji, najlepszej przyczepności tego brokatu, ale jestem też niesamowicie ciekawa matów. Tak jak widzicie, mamy tutaj zarówno maty w kolorach zieleni, jak również neutralne, bardziej brązowe. Także koniec gadania, moi drodzy, przechodzimy do malowania. Pod łuki brwiowe nałożyłam matowy beż z innej palety, ponieważ ta paletka takiego nie posiada i przejdę do aplikacji zielonego cienia, który nazywa się Leaf.
No cień standardowo jak na Makeup Revolution jest trochę suchawy, ale jednocześnie nie mogę się przyczepić do pigmentacji, ponieważ daje się budować. Przejdę od razu do ciemniejszej zieleni z palety i będę budować głównie zewnętrzny kącik, ale również myślę, że ponad załamaniem trochę tego cienia nałożę. O, i wygląda dokładnie tak samo jak w opakowaniu, także nie rozczarowuje mnie pigmentacją, ale też tak jak widzicie nakładam go na razie płaskim pędzlem, także za chwilę zobaczymy, jak będzie zachowywał się w trakcie rozcierania. No, nieźle się zachowuje, dodatkowo nie widzę, żeby te cienie się jakoś dramatycznie osypywały, póki co nie widzę żadnego osypu. Także jakość tych matowych zieleni jest zadowalająca. Na dolnej powiece nałożymy sobie jakiś brąz i może będzie to odcień Cool. Pigmentacja tego cienia tutaj na dolnej powiece jest średnia. Znam cienie z Makeup Revolution, na przykład z tej paletki Alexis Stone, które lepiej chcą się przyczepiać do dolnej powieki. Przejdę teraz do tego jasnego brązu, który nazywa się Relax i zaaplikuję go dokładnie pod tym cieniem Cool, żeby lekko go rozdymić i rozetrzeć. Muszę wrócić z powrotem do cienia Cool, dlatego że totalnie mi się tutaj wytracił. I chyba użyję najciemniejszego brązu z paletki, żeby jeszcze bardziej to wzmocnić. Trochę tego ciemnego brązu nałożę też na górną powiekę. No niestety te brązy na dolnej są trochę rozczarowujące, ale po mojej lewej stronie wygląda to gorzej niż po prawej, więc nie wiem, o co chodzi. I na górnej powiece już widzę, że ten cień przykleja się zdecydowanie lepiej, naturalnie dlatego, że mam tutaj wilgotną bazę, a właściwie no już nie tyle wilgotną bazę, co po prostu sprawdzoną bazę, a na dolnej powiece mam po prostu przypudrowany korektor. Także zawsze tutaj na górnej jest trochę łatwiej. Ok, w międzyczasie na linię wodną nałożyłam brązową kredkę i teraz przejdziemy do czegoś zielonego, metalicznego, zanim przejdę do aplikacji brokatu, bo tak jak wiemy, brokat najlepiej już na coś przykleić, na coś, co się błyszczy, bo wtedy nie będzie prześwitów. I na środek powieki zaaplikuję ten metaliczno-zielonkawo-złoty cień. Bardzo Was przepraszam, że robię to środkowym palcem, zawsze się zapominam. Ale zobaczcie, nie przykleiłam go na NYX Glitter Primer, ale i tak ma moc. Podoba mi się ten cień. Ma taką masełkową konsystencję. Bardzo ładnie się przykleja i też ładnie wygląda. I teraz na środek powieki zaaplikuję odrobinę NYX Glitter Primera. I czas na brokat, wykorzystam ten kolor Goddess.
No przyznam Wam, że jeśli chodzi o ten brokat z paletki, to bez problemu mi się go przyklejało na NYX Glitter Primer. Sądzę, że bez tego kleju do brokatu byłoby ciężko, bo nie chciałby się ładnie przyklejać. Natomiast nie widzę przy NYX Glitter Primerze żadnej różnicy w przyklejaniu, w przyczepności tego brokatowego cienia, na przykład w porównaniu do tych cieni brokatowych z paletek Huda Beauty. Wygląda to dokładnie tak samo i tak samo się aplikowało. Przejdę teraz do metalicznego złota, żeby nałożyć je w wewnętrznym kąciku. Jeszcze ta moja dolna powieka wygląda tak biednie w porównaniu z górą, więc użyję tego brązowo-złotego cienia i zaaplikuję go w wewnętrznej części mojej dolnej powieki. No, metaliki przyklejają się bardzo ładnie. Naprawdę jestem pod wrażeniem każdego z metalików, którego dzisiaj użyłam. Moi drodzy, tak się rozpędziłam z tym makijażem paletką Makeup Revolution, że zupełnie zapomniałam o cieniach w płynie z Huda Beauty, które sobie wcześniej tutaj przygotowałam. To są najnowsze odcienie, ale nic straconego, pobawimy się nimi przy innej okazji. Teraz zrobię bardzo cienką kreskę wzdłuż linii rzęs, tylko po to, żeby móc swobodnie przykleić sztuczne i za chwilę do Was wracam. Przejdziemy teraz do wytuszowania rzęs nowością z Fenty Beauty. Pierwsza maskara od Fenty. Jestem niesamowicie ciekawa, jak się sprawdzi. Podejrzałam sobie wcześniej, jak wygląda szczoteczka i szczoteczka jest taka bardzo tradycyjna. Zupełnie nie jest to szczoteczka silikonowa, także ja nie lubię za bardzo takich rozwiązań, ale zobaczymy, może się sprawdzi. I to jest maskara, która ma dawać objętość rzęsom oraz ma je ładnie podkręcać, także sprawdźmy to teraz. Nie jest to nic specjalnego, przyznam Wam szczerze. <laughs> Spodziewałam się jakiegoś bardziej spektakularnego efektu, a tutaj jest jedna warstwa, która wygląda bardzo przeciętnie. Ja i tak będę musiała przykleić sztuczne, ale tego się spodziewałam, widząc tę szczoteczkę wcześniej. Nie no, totalnie nie jest to nic specjalnego, mówię Wam szczerze. Zawiodłam się na tej maskarze. Zobaczymy, jak się będzie utrzymywać w ciągu dnia, czy będzie się odbijać, rozmazywać, osypywać, ale czy to jest efekt, jaki powinna dawać wysokopółkowa maskara? Chyba nie. Okej, z rzęsami od razu lepiej. Przykleiłam model Ardell Double Demi Wispies i prezentują się przepięknie. To jest ostatnio mój ukochany model. Także serdecznie Wam te rzęsy polecam. Dodatkowo są też mega trwałe. Także teraz oddalę Was od siebie i przejdziemy do makijażu ust. A jeśli chodzi o pomadkę, to musiałam nieco zmienić swoje plany, ponieważ przygotowałam sobie tutaj ciemniejsze odcienie, ale z racji tego, że makijaż wyszedł tak intensywnie zielono-brązowy, no to muszę stonować nieco usta. I znalazłam w jednej z paczek PR-owych pomadkę Wibo Million Dollar Lips w odcieniu 8. Ja pamiętam, że używałam już jakichś odcieni tych pomadek, ale tego osobiście jeszcze nie testowałam, więc jestem ciekawa, czy może poprawili coś w formulacji. Generalnie z tego co pamiętam, to nie są to złe pomadki, natomiast dosyć szybko się zjadają. Także zobaczmy, może teraz będzie lepiej.
No i kolor wygląda nawet ładnie w kontekście całego makijażu i mojego ubrania. Myślałam, że będzie trochę za rudy. Ok, i tak prezentują się nałożone na usta dwie warstwy. Ok, moi drodzy, makijaż mogę już uznać za skończony. Mamy godzinę 13:59, prawie 14, także myślę, że spotkamy się za jakieś 8 godzin z ostatecznym podsumowaniem trwałości tych kosmetyków. Natomiast póki co muszę Wam przyznać, że zarówno makijaż twarzy, jak i makijaż oczu robi na mnie piorunujące wrażenie. Jeśli chodzi o podkład, to on wykończeniem kojarzy mi się trochę właśnie z tym moim ulubionym podkładem z Eveline. Tyle, że ma nieco lepszy, bardziej przyjazny dla mnie kolor, nie oksyduje i naprawdę prezentuje się na twarzy bardzo ładnie. Jeśli chodzi o tę bazę, to myślę, że ona zbyt wiele nie daje. Może faktycznie ma jakieś tam właściwości chroniące przed smogiem, ale nie wypełnia porów i nie liczyłabym na cuda z jej strony. Jeśli chodzi o tę mgiełkę primującą, tak to nazwijmy, to wydaje mi się, że będę z niej korzystać również do utrwalania makijażu, to znaczy do scalania warstw i myślę, że równie dobrze się sprawdzi. Dam Wam znać, bo jeśli chodzi o taką bazę samą w sobie, no to ja zwykle z takich produktów nie korzystam, ale może w sumie powinnam zacząć. Dajcie mi znać, czy korzystacie z mgiełek przed makijażem. Jeśli tak, to jak Wam się sprawdzają, czy faktycznie widzicie jakąś różnicę. Co do ust, to ten kolor bardzo mi się podoba, jestem pod wrażeniem. Są tutaj wprawdzie dwie warstwy, bo jedna nie jest w 100% kryjąca, ale bałam się, że będzie to taki rudawy kolor, ale nie obawiajcie się, jeżeli będziecie chcieli kupić kolor numer 8, to on wcale nie jest taki rudy, jak tutaj sugeruje nam opakowanie. Wygląda bardzo ładnie i fajnie dopasował się do odcienia mojej karnacji. Wracając do paletki cieni, to ja muszę przyznać, że po raz kolejny jestem pod wrażeniem. Ta paletka nie dość, że pięknie się prezentuje, dodatkowo ma dobrej jakości lusterko, przy którym spokojnie można się malować. To jeszcze ma naprawdę bardzo ciekawe połączenia kolorystyczne, idealne dla fanów zarówno neutralnych makijaży, ponieważ mamy tutaj brązy, zarówno jaśniejsze, jak i ciemniejsze. Dodatkowo mamy również takie fajne, zielonkawe, dobrej jakości cienie. No jedyny minus tej palety to fakt, że te brązowe maty nie chciały mi się zbyt dobrze przyklejać dolnej powieki. Jeśli chodzi o metaliczne cienie, to mają masełkową konsystencję, z której cudownie się korzysta i naprawdę czystą przyjemnością była aplikacja tych cieni na moje powieki. Bardzo sprawnie, intensywne kolory, także jestem na tak i mam wrażenie, że w porównaniu do starszych paletek Makeup Revolution, na przykład tych starych czekoladek, jakość metalicznych cieni w paletach Makeup Revolution staje się coraz lepsza, także ja naprawdę jestem pod wrażeniem. Co do brokatu, nie jest to może brokat najwyższych lotów, natomiast przyklejony na NYX Glitter Primer wygląda dokładnie tak samo jak te brokatowe cienie z paletek Huda Beauty, także ja nie widzę tutaj zbyt wielkiej różnicy w przyczepności, też zbyt mocno ten brokat się nie osypał przez to, że ma taką lekko zbitą konsystencję, także jest bardziej przyjazny w pracy niż takie lotne brokaty sypkie, więc ja osobiście tę paletkę polecam. Zobaczymy jeszcze jak z trwałością tych cieni, ale Bardzo podoba mi się makijaż, który nią wykonałam i myślę, że na dobrej bazie nawet te brązy na górnej powiece dadzą z siebie wszystko. A jeśli chciałabym w przyszłości zwiększyć intensywność tych matów na dolnej powiece, to prawdopodobnie nakładałabym je na nieprzypudrowany korektor bądź też na odrobinę bazy jeszcze przed makijażem twarzy. Także tak, moi drodzy, spotkamy się za kilka godzin, jak obiecałam. Póki co efekt bardzo mi się podoba, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, także do zobaczenia za kilka godzin, dla Was za kilka chwil. Ok, moi drodzy, wracam do Was z podsumowaniem makijażu. Mamy godzinę 22:16, więc jeśli dobrze pamiętam, to minęło już 8 godzin, tak? Tak czy nie? Chyba tak. W każdym razie robimy podsumowanie, bo chce mi się już spać, rano idę na siłownię, także muszę położyć się względnie wcześnie. I tak jak widzicie, nie mam na sobie już sztucznych rzęs, zdjęłam je, bo mnie trochę kuły, wkurzały, a pracowałam przy komputerze. Jeśli zaś chodzi o cieniowanie moich powiek, to po pierwsze, widzę, że zerwałam razem z klejem do rzęs odrobinę eyelinera i cieni tutaj przy samej linii rzęs, ale to nie byłoby najgorsze. Najgorsze tutaj w makijażu oczu jest to, że powstał mi tutaj taki paskudny prześwit. Normalnie obrzydliwa plama, zarówno z jednej, jak i trochę z drugiej strony, czego nie było na samym początku. Te cienie po prostu zaczęły mi się odklejać od powieki. Mimo tego, że nałożyłam je na sprawdzoną bazę, to tutaj coś nie zagrało. Chyba ten brokat rozpuścił mi mat, który był pod spodem, albo to po prostu się wykruszyło. Ale już w tym momencie nie wygląda to zbyt dobrze, a minęło no 8 godzin, więc jeszcze wcale nie tak dużo. Ja rozumiem, gdyby coś takiego było widoczne po 17 godzinach <laughs> czy 20 godzinach noszenia makijażu, czyli malujemy się rano, idziemy jeszcze wieczorem na imprezę i wracamy do domu nad ranem, no to faktycznie tak już moglibyśmy wyglądać, no ale w tym przypadku jest to trochę nie do przyjęcia, więc jestem rozczarowana. Co do maskary, bo nie powiedziałam nic o niej w momencie podsumowania bezpośrednio po skończeniu makijażu, no to widzę, że po kilku godzinach troszkę się tutaj osypała. Mam takie trzy małe kropeczki po prawej stronie, po lewej stronie dwie, ale jest to w sumie nieznaczne. Jeśli chodzi o odbijanie, to się nie odbiła, mimo tego, że już kilka godzin nie nosiłam sztucznych rzęs, więc nic tutaj mi nie izolowało naturalnych od powieki, to może tutaj widzę, tak, tutaj widzę taką małą plamkę od tuszu. Także muszę go jeszcze trochę potestować, natomiast nie robi na mnie <laughs> wrażenia. Zresztą zobaczcie, jak wyglądają te rzęsy. Tych rzęs po prostu nie ma. Także tusz na nie. Póki co przynajmniej, może zmienię zdanie, to wtedy dam Wam znać. Co do makijażu twarzy, to trochę Trochę mocno się wyświeciłam jak na 8 godzin i mam wrażenie, że makijaż twarzy mi ściemniał w trakcie dnia. Przeciągnęłam go wcześniej, jeśli chodzi o podkład na szyję, więc nie jest to aż tak bardzo widoczne, ale wydaje mi się, że jestem jakaś taka dziwnie ciemna w tym momencie, zarówno w lusterku, jak i w podglądzie i widzę, że taką odcinającą się linię, nie wiem, czy Wy ją widzicie, ale wydaje mi się, że nie była widoczna wcześniej, a teraz jest widoczna, tak jakby skóra zaczęła mi się odcinać mocniej od podkładu. Dosyć mocno wyświeciłam się w skrzydełkach nosa, na nosie, ale nie zebrał się ten podkład jakoś bardzo mocno, minimalnie zebrał się w zmarszczkach, naprawdę to jest w granicach tolerancji maksymalnie. W moim guście, w mojej ocenie trochę jednak za bardzo się mimo wszystko wyświecił, ale spróbuję go następnym razem może trochę mocniej przypudrować i no na pewno dam mu jeszcze szansę, bo to jak wygląda, to jakie daje fajne, nawilżone, naturalne wykończenie, przekonuje mnie do tego, żeby dać mu jeszcze szansę. Może to też wpływ tej bazy, która miała dać jakieś tam, wiecie, nawilżenie i ochronę przed smogiem, a może mi tutaj po prostu sprawiła tyle, że podkład się szybciej wyświecił. Tego nie wiem, dam Wam jeszcze znać. Co do pomadki, nie dokładałam jej w ciągu dnia, a zjadłam obiad, zjadłam teraz kolację i jeszcze pomarańcze, także trochę tych posiłków było. No i zjadła się właściwie tylko w wewnętrznej części, troszeczkę tutaj zaczęła się zbierać, no ale teraz już w ogóle na nią nie uważałam. Mimo wszystko uważam, że pomadka utrzymała się naprawdę przyzwoicie i nie miałam poczucia dyskomfortu w ciągu dnia, nie zasuszyła mi się na ustach, nie mam wrażenia, nie mam też takiej potrzeby, żeby ją natychmiast zmyć, także jest ok i jest komfortowa. Także tak, moi drodzy, to już by było wszystko na dzisiaj. Trochę ten test wyszedł połowicznie, nie jestem taka wcale zachwycona, jak mi się wydawało, że będę, ale na pewno produktem, któremu dam jeszcze szansę, jest ten podkład z Bell, bo bardzo mi się spodobał. No i ta paletka z Makeup Revolution zaciekawiła mnie. Spróbuję użyć jeszcze matów bez używania tego brokatu i dam Wam znać, jak te maty się utrzymują po kilku godzinach, bo teraz wygląda to po prostu kiepsko, rozczarowująco. Także to już by było wszystko na dzisiaj. Widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa, pa!
Wake up, honey, I made you breakfast. Fresh coffee and bagels too. A new day is waiting for us.